Siema, tutaj Frozio, gramy sobie w League of Legends. Jest ze mną mister Siomek.
Jestem.
No i tryb gry Dominion. I będę grał jako Talon, mister Siomek będzie grał jako Kha'Zix. W naszym teamie mamy jeszcze Lissandrę, Ahri i bodajże Jace'a, właśnie. W przeciwnym teamie jest Trundle, Elise, Pantheon, Nidalee i Miss Fortune. Dobra, widzimy się w grze. Okej, jesteśmy już w grze.
Siemanko wam wszystkim. Gram w grę razem z Frozią.
Cześć. Gram też.
Cześć. Ja jestem Kha'Zixem, a on jest Talonixem.
Jestem G L H F. Pyk.
Się Lissandra uśmiała. Ale fajny jest ten skin do Lissandry.
A widziałem już. Fajne te rogi tak się świecą.
Ja, ja też już, już raz na taką pod, po, pla, przegrałem.
Wszyscy idą na topa, zobacz.
To ja pójdę na bota. Ja lubię iść na bota.
N S W East Point.
Czemu chcę iść tam?
Ja biorę Mid Point. Nie ma. Nie, nie ważne.
Ty, w ogóle na tej mapie jest taki kryształek niebieski i fioletowy, teraz to zauważyłem. <laughs>
Ostrzegawczy lukier.
Ja tego nie widziałem nawet. To ja mogłem w sumie stakować już, a ja jestem drugi, pro. Czemu Jace ma jeden punkt? Jakie haksy?
Tak, cheater.
Ja gram na Eliskę, nie chcę grać na Eliskę.
Może dał wszystkim to E, czy tam W. Nie, E.
Może.
Może.
Ja pójdę, że niby se gdzieś tu idę. O, jestem pierwszy. Gdzie jest Eliska? A tu jest. A. Nie lubię grać na Elise. Wow, dobry last hit.
Tutaj już walki, walki.
U mnie też.
Au, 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 au. Zbieram niezły damage. Marii. Oho.
Ja umiem farmić.
O! Stun, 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 stun. Ale dobra. Prze u, przeżyłem.
Spoko.
No i ładnie. Mamy ten punkt.
To git.
Uważać na dzidę Nidalki teraz. O, może Pantheon?
No.
Dobra. Był sobie Panteon. Ja skoczę sobie po apteczkę.
Ja tu już zneutralizowałem, a w sumie to moje miniony.
Dobry neutralizacja. Dobra. Niedobry. O, idę po shielda. Udam się w stronę tarczy osłaniającej.
Nie zdążyłem.
O, Miss Fortune na bocie.
O nie, M F K z kilofem.
Prawie jak Minecraft.
Umrę. Zaraz szósty. Lubię to. Jest szósty, idę się ewoluować.
Już?
Dobra.
Szybko.
No a kiedy?
Ja mam dopiero za jakieś kilka sekund. O, już.
O nie, Ignite. Tylko nie to. Aż sobie wezmę apteczkę. <laughs> Ta Elise jest tak słaba.
Kolejny zburstowany. O, Elise tutaj. Tfu, Lissandra. Kminie tutaj. O, ładnie. No i przyjmujemy. O, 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 o. Trzeba się wycofać.
Fuck. Pajączki mnie zabiły.
Pajączki.
Zdupiłem.
O! To on skacze tutaj. Ewakuujmy się, Jace. To może być nieprzyjemnie.
Nie, ona ma już machę. Nie lubię.
Maseczka. Przynajmniej z Jace'em szybko czyścimy tutaj te creepy.
Spoko.
O!
A my z Lissandrą chyba wyczyścimy Eliska. No.
Bekowo. O, tutaj Panteon. O, ho, ho, trzeba tam się wrócić.
An enemy has been slain.
Holy partner. Panteon myśli, że jest fajny.
<laughs> O, jednak jest. Dobra.
Słaby jesteś.
Jesteś słaby.
Ja tu bota wygrałem. Prawie.
Cóż ja chciałem kupić?
W ogóle Eliska mnie kontruje chyba. No. Bo te jej pajączki dają jej to, że ja nie mogę ten... Nie odizolowuję jej. Opa.
O kurde. Ten, ten konter.
No.
Raduszek i lecimy tam na szybkości.
Eliska se gdzieś poszła. Nie, jednak nie. Tak.
Kolejny frag. Lecimy dalej.
Jaki ten Panteon jest miętki. Co ma więcej helta niż ja.
Wezmę tarczę i tam idę do was.
Ma do mnie.
No.
No tu może być ciężko zaraz.
Ult za pięć sekund.
Ła! Pro. Nie.
Lolololololo.
Dobrze, Lissandra.
O, dobra. Było blisko.
Wow.
Ej, zabijcie. Dobra. Dobra, weźmiemy punkt.
Dobra. <clears throat>
No i... No, po nas, po mnie. Nic tu się nie zrobi.
Tu jestem pierwszy, lol. Tyle punktów co ty.
Kurde, śmieszne.
Jesteś drugi. Słaby jesteś. Dobra, Sanguine będzie kwie.
Idę na bota.
No tu jest Panteon i Eliska.
No dobra, Lis Lissandra tam idzie.
A.
Chyba. Chyba. Ja idę na topa, idę wspomóc team.
Idzie.
O, ale oni są na low. Kurde, free fragi, free fragi, niedobrze. Ohohoho, to ani dalka. Ale nie dogonię. Bo, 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 bo.
Nie. Dobra.
Pff, dobra, wlazłem w dzidę.
Signitowałem.
Eee, miniony.
Trundle pod maletka. O, jest lepszy skok.
Dobra.
Your team has captured the
Jeszcze po apteczki.
Nie.
Cóż tam się dzieje?
Dobra, zdążyłem zabić.
Nie! Zabiłem. <laughs>
Nie, bo zdążyłem zabić, miałem skok. Fuck.
Po tobie.
Było blisko. Ta Elise.
Wziął mnie.
No nie, jestem drugi.
Ohoho, Miss Fortune. Niezła obrona, niezła. Nie powiem. Ohoho.
Ale ty to przejmuj, debilu. Jaki debil.
Uhuhuhu, na low, na low, na low. Dobrze. Rzekłbym zajebiście.
Nie wiem, ja myślałem, że tu będzie przejmować, a on nie przejmuje.
Nice. Dobra, wyszło dobrze. Bota właśnie.
Bota trzeba przejąć.
Kopię jakieś buty piątki. O, lecę, lecę, lecę ci pomóc.
Ech.
Kurde, quest na górze. Niedobrze.
Your team has captured the boneyard.
O, pan to.
Spoko, ja trzymam Panteona to.
Aha.
Fuck, Ignite.
Lag! Wow. Ale miałem laga.
A ja Ignite'a.
Ale zabiłem. Kurde, przejęli topa. Trudno. Co biorę im bota?
Dobra, zaraz będzie betak.
Your team has captured a quarry.
Zaraz będzie Maw.
Teraz B C i Mavik i będzie spoko.
Wow, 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 Panteon dzikusie. Panteon nie ma ulti.
Hmm. O, oni mają Nidalkę.
Uff, zgarnąłem sobie Trundla.
Gaft, ta Elise. Nie!
Uuu, słabo. Miss Fortune.
O fuck.
Ale dobra, Ariam tutaj. Go tutaj złapię.
Nie, pułapka.
Gdzieś, gdzieś żeś zginął tu.
No, pułapka.
No. Dobra. Jest.
Czemu ta Elise już żyje, jak ona się szybko zrespiła?
Może ma ten masterki.
No może.
Że się szybciej żyje. Gdzież dobra, ten topa. Hammer time. Dawaj, Jace.
Czy Elise jest słaba, bo ona w takich, w takich momentach używa tego E na pająku.
<laughs>
Czemu to jest minion?
Wow, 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 jestem tutaj sam, no to osaczony.
Jak sam, trzech was tam jest.
Ale byłem z takiej strony.
Nie wiem, trzy minion zbugował.
Aj, zginę. Lipa. Dobra, jakiś cleaver trzeba machnąć. Nawet za ar armory się pojawiają. Tutaj, o, na przykład tutaj. Może znajdziesz tutaj coś na low. Nie, znajdziesz tutaj. Patrzę na Jace'a i... <laughs> Boże, <laughs> ale derp.
Przecież ja nie gram Jace'em.
No wiem, patrzę na Jace'a i o, znajdziesz tutaj coś na low. <laughs> Ja taki wytyfy.
U nich jest trzech na bocie.
Dobra. Idę pomóc topowi.
Albo i nie. Dobra Zonia.
Do Brothers.
Ej, ja zabiję tą Eliskę. Wow.
Ja to nie da.
Wow.
O! Trundle.
Ale to było słabe.
Cóż takie słabe ci się wydało. Kolego.
Skoczyłem i wtedy mnie Eliska zastunowała i dostałem stuna. I, i nie zabiłem.
No to grubo.
Jest nie słabo.
Tu, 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 tu. Jesteś? Nie ma go. Jest.
Jestem, tylko mam tło, więc się na razie wyciszam.
Okej. Nie wiem, czy ewoluować trzeciego ulta, czy Q. Ale chyba...
Jolo z mojej strony.
Dobra, Q.
Last Whisper. Tfu. Aj! Kupiłem sobie. Last Whisper. Dobrze, Lissandra jest mocna.
Mhm.
Niemniej właśnie ta torch robi z niej prawdziwą mocną czyni.
Samo w sobie jest dobra. Dużo ceków ma. I za to jest dobra.
No właśnie.
W sumie nie za to, tylko przez to.
Za to jest. <laughs>
O fuck.
Aj.
Mm, gdzie jest trzy? Czy L W?
Ja robię L W. O, co, cóż to?
Co zrobię L W?
Garnizon.
Znowu dwóch na bocie mają.
Okej, my bierzemy drugiego topa. Pułapka na apteczce, stary numer.
Dobra, nie, nie mają nikogo na bocie.
Że <clears throat> i Ahri przejmuj ładnie. Last Whisperek. Zrobiłbym jeszcze hydrę, ale już nie starczy czasu. Tak mi się przynajmniej zdaje. Nie wiadomo.
Ja zaraz L W będę miał, jest spoko. Czemu? Aha, ona się stroną bije. O, cześć Panteon, no dawaj, dawaj.
No, pokażemy akcję, co tutaj się dzieje.
Ma hydrant!
<laughs>
Myślałem, że on mniej bije.
No, ma trzysta pięć A D, chłopak.
No, właśnie myślałem, że ma mniej.
Idę tam na topa, kurde, trzeba bronić topa.
Wow. Jak ten Jace umrzył.
Broniłem na razie.
No tam.
Aj.
Double.
Słabo. Tiamat. Weź sobie tutaj tarczkę, potem dwieście czterdzieści dwa do dziesięciu.
Czekaj, chcę tą M F-kę.
Jest trzy dwa dla... Oho. Ktoś tutaj widzę.
No.
O, i tyle. Let's finish this quickly.
Tego lubię Kha'Zixa.
Kto nie lubi?
Ty.
Ja nie lubię Kha'Zixa.
Tak. Wow! Ta hydra. Szybko kilo w kupie. Ja.
G G W P. Dobra. A więc to był kolejny odcinek League of Legends. Był ze mną mister Siomek.
Cześć.
No i to tyle. Nara, widzimy się w przyszłych materiałach.